Tata, wyzdrowiej, chodzisz do nas, kochamy cię.
Tato, wróć.
Czwartek, normalny, zwykły dzień, ja w pracy od rana, dzieci w domu z mężem. Zadzwoniłam o ósmej dwadzieścia do męża, żeby obudził dzieci do szkoły, bo mieli na dziewiątą. A o ósmej trzydzieści już dzwoniło do mnie ratownictwo medyczne, że syn dzwonił, że z ojcem coś się stało. No. No, także wybiegłam z pracy, mam blisko do domu, w ciągu dwóch minut byłam w domu. Już była na miejscu policja, już reanimowali męża.
Co się stało? Jak pani zobaczyła, co się dzieje w domu? Gdzie byli chłopcy?
Chłopcy byli w kuchni, mąż w pokoju z jednym z, z panem policjantem, drugi pan policjant stał z nimi, nie z chłopcami.
Płakali?
E, tak, Patryk strasznie płakał. Nie szło go uspokoić.
Co możesz opowiedzieć? Co się wydarzyło w waszym domu?
Gdy tata mnie rano obudził do szkoły i mojego młodszego brata, to ja poszedłem się ubierać, a tata usiadł przy piecu na pufie i zaczął rozpalać w piecu. I gdy ja zacząłem ubierać spodnie, to zauważyłem, że tata się właśnie przewrócił i wejrzał tylko tak na mnie oczami i nagle momentalnie zaczął się dusić. To ja od razu podbiegłem, zacząłem krzyczeć, próbowałem go obudzić i nic się nie udało. To zerknąłem po telefon taty i od razu zadzwoniłem na numer alarmowy sto dwanaście.
I co powiedziałeś?
Że tata się przewrócił z krzesła i stracił oddech, tak ciężko mega oddycha i że nie ma z nim w ogóle kontaktu.
A co robił brat w tym czasie?
Brat przybiegł dopiero po jakimś czasie, bo myślał, że żartuje i usiadł i no się złapał za głowę i się odwrócił.
Czyli ty musiałeś zachować zimną krew, bo mamy nie było. Mama była w pracy?
Tak i dopiero jak gadałem właśnie z tym panem z sto dwanaście, to on poprosił mnie o numer do mamy i mama przyszła, przyszła z pracy, jak on do niej zadzwonił.
Co było najtrudniejsze dla was?
Mm. Myśli najtrudniejsze były tak naprawdę.
Jakie były myśli?
No, że nie wiedziałem, czy tata wyzdrowieje i tak dalej, ale teraz już jestem taki... Me- bardzo dobrej myśli jestem.
Chciało ci się płakać?
Ja płak- wtedy płakałem bardzo, no, za tatą.
Nie próbowałeś go reanimować, dotykać?
Ja położyłem go w pozycji bezpieczeństwa, tak, bo instruktor mnie o to popro- poprosił.
Bezpiecznej? Płakałeś, jak zobaczyłeś tatusia? A co robiłeś?
Patrzałem.
I co widziałeś?
Tata jak leżał.
Bałeś się? To chyba brat starszy wszystkim kierował. On jest takim szefem teraz w domu, jak, jak rodziców nie ma.
Bo brat jeszcze też nie wiedział, co się za bardzo dzieje, nie, nie dojrzał na tyle, że wiedział, co się dzieje i tak dalej.
To co mu powiedziałeś?
Ja mu nic nie gadałem, ja ino płakałem wtedy i potem mama mu wytłumaczyła wszystko.
To było trudne przeżycie, nie?
Bardzo. Tak, bardzo, no.
Tatuś w ogóle się nie odzywał, nie było z nim w ogóle kontaktu.
Nie odzywał się w ogóle, ani słowem. I no na mnie wejrzał przez jakieś pięć sekund i już potem zaczął się dusić.
Czujesz się bohaterem?
Mhm, jestem bardzo z siebie dumny, czuję się mega super, no.
Tęsknicie za tatusiem?
Mhm, ja tak. Nagraliśmy mu taki filmik i z, właśnie z rodzeństwem, jak gadamy mu, żeby już wracał do domu i tak dalej.
On tak pilnuje twojego miejsca, leży cały czas tutaj, a jak ktoś chce... Mateusz chciał się tu legnąć ostatnio i by go pogryzł.
No, ja tu leżałem, to mnie chciał gryźć. Warczał na mnie i w ogóle pilnuje i le- patrz, nawet można nagrać, że leży teraz na swoim miejscu tu. Cały czas na twojej... Ty.
On nawet już nie przychodzi do mnie, nie śpi ze mną i no cały czas tu śpi.
No.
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 <laughs> O, i zdrowie, i jak najszybciej do domu.
Dobra, to pata to i zdrowie i szybko, no. No.
Pa!
Mąż jest teraz w szpitalu. W jakim stanie jest?
W ciężkim, dalej w stanie ciężkim.
Czyli tak naprawdę nie wiadomo, w jaki sposób, kiedy wróci do zdrowia i czy w ogóle wróci.
No na razie czekamy, no lekarze są dobrej myśli, powiedzieli, że to cud, że w ogóle mąż przeżył, no ale to też dzięki reakcji Patryka, że tak szybko zareagował. No na razie ma złamaną klatkę z resuscytacji, czekają, aż mu się to zrośnie, jest pod respiratorem. Jak, jak ta klatka zacznie się zrastać, będą go powoli odłączać od respiratora, próbować, czy, czy wróci oddech samodzielny, nie?
Pani mówiła chłopcom, jak mają się zachowywać i jak postępować w sytuacji, gdy ktoś zasłabnie.
Tak, że mają od razu dzwonić na numer alarmowy. No i tyle, nie? No bo każda sekunda się liczy.
Kiedy pani przeprowadziła takie lekcje i dlaczego?
Znaczy się to już od małego dzieci są uczone, no. Tylko jak, jak literki, cyferki poznawają, no to już były uczone, że w razie czego, no trzeba dzwonić, nie? Czy tam jakby się babci coś stało, czy mamie, czy tacie, czy nawet siostrze, bo to nigdy nie wiadomo, no.
Jest pani dumna z chłopców?
Bardzo, bardzo.
Co byś powiedział tatusiowi teraz? Pewnie jakby was tata widział, to co byście powiedzieli tacie?
Żeby wracał do domu.
A ty?
No też, żeby już wracał i, i żeby wyzdrowiał ze wszystkiego.